Też dostaliście dzisiaj alert na telefon? Uwaga, uwaga, bardzo silne wiatry w ten weekend. Ostrzegamy. Możliwe jest również pojawienie się nowego odcinka Typa Maczo. Schowaj wszystkie rzeczy, co masz pod ręką, aby nie rzucać w prowadzącego. No i co ja mam teraz z tym cholera zrobić, no? No to może się przywitam w takim razie. Cześć, mam na imię Radosław, jestem typem maczo i potwierdzam, tak, <laughs> już za chwilę kolejny odcinek. No tak, w całej Polsce przed nami bardzo mocne wiatry, a w typie maczo przed nami bardzo mocny kupon. No nie wiem, czy kiedykolwiek taki mocny kupon już tu był. A zaczniemy sobie od rozgrywek z miejsca, gdzie też mocne wiatry wieją. Czyli od Afryki. Jak się te wiatry tam nazywają? Golfy? Passaty, cholera. Zawsze mi się myliły golfy z Passatami, a Multipla mi się myliła z Mercedesami. W każdym razie w Afryce mają Passaty i Puchar Narodów Afryki też mają. A to nie jest zwykły puchar. No proszę tylko zobaczyć. To jest doliczony czas gry. Sierra Leone przegrywała z kimś jedną bramką i wtedy wpada im na wyrównanie takie coś. No zero przypadków w tej Afryce. Zero przypadków. A jak wyglądała końcówka innego meczu? No, tuż po gwizdku delikatny rozgardiaż się zrobił. No i jeden z zawodników Ghany chciał chyba podziękować przeciwnikowi za udział w spotkaniu i tak mu podał dłoń, że nie trafił w rękę, tylko w twarz go trafił.
A punch in the face.
No taki przypadkowy punch in the face się z tego zrobił i zawodnik później nie wiedział, jak się zachować, bo o takich sytuacjach to w książkach o savoir vivre nie piszą. Ale nie była to sytuacja bez wyjścia, się okazało, bo, bo zawodnik wyszedł, uciekł po prostu z boiska do szatni. A pomyślał, że jak ucieknie, to uniknie jakiejkolwiek kary, ale sędzia <laughs> zerknął na V A R i się potem dziwił, że nie ma komu tej czerwonej kartki pokazać. No komu miał pokazać kartkę? Sobie miał pokazać? No więc wymyślił, że pokaże kartkę czerwoną w stronę szatni. Szatnia dostała czerwoną kartkę. No ja teraz też wam coś chciałem pokazać. Chciałem wam pokazać swoją fujarkę, bo ją nieźle ostatnio wypucowałem na jutrzejsze święto. A jakie jest jutrze święto? No oczywiście Światowy Dzień Piszczałek i Fujarek. Więc ja wypucowałem fujarkę, ale nie mogę jej teraz znaleźć, więc wam nie pokażę, ale pokażę wam za to swój pierwszy typ.
na ten weekend. A, będzie to mecz o dziwo Pucharu Narodów Afryki. Burkina Faso gra z Tunezją i ja typuję, że do półfinału awansuje Tunezja. Awans Tunezji. A w jeszcze innym meczu tego Pucharu Afryki to trener jednego z zespołów po meczu na środku boiska zrobił sobie selfie z jakąś gwiazdą zespołu przeciwnika. I dziennikarzyny z całego świata oburzone, że on to selfie zrobił. Na co miał zrobić na środku boiska? Kupę? I ciekawe, co te dziennikarzyny powiedzą o wzruszającej historii innego trenera. A to był trener z Irlandii, który akurat porzucił pracę w Irlandii i skierował się do Stanów Zjednoczonych. Miał nagraną jakąś trenerską robotę na Florydzie. Piękna kariera, tylko pewne problemy się pojawiły. I to chyba były problemy językowe, no bo chyba irlandzki akcent to delikatnie różni się od amerykańskiego. Jak ten trener leciał do tych Stanów, to w samolocie powiedzieli mu, żeby założył maseczkę. A on zamiast założyć maseczkę, to zdjął portki i pokazał wszystkim dupę. No i teraz grozi mu kilka lat w więzieniu za stworzenie zagrożenia lotniczego, no bo na pokazaniu dupy tam się nie zakończyło, tego się w zasadzie zaczęło. No i postawiłbym teraz chętnie na coś z Irlandii, ale że nie grają, no to postawię na coś z Anglii. Barnet F C gra ze Stockport. Ja w tym meczu stawiam na gości. Stockport wygra z Barnet. To oczywiście nie jest mecz Premier League, bo w Premier League ostatnio tak słabo grają, że w ten weekend odpuszczają. Stwierdzili, że zrobią sobie przerwę. A niższe ligi angielskie grają i dobrze, bo tam akurat grać potrafią. No i chyba rzeczywiście potrafią, nie? A jak już przy ładnych bramkach jesteśmy, to najładniejsza i tak padła ostatnio w hokeju, w N H L. I co, że nic ciekawego niby w tej bramce nie było, tak? A było, bo zawodnik tego gola strzelił twarzą. Kiedyś ktoś mi coś takiego powiedział, że gdybym ja dostał takim krążkiem hokejowym w łeb, to może by mi się w nim poprzestawiało. A na pewno nie wyglądałbym gorzej. Tak mi powiedzieli. No nie jestem pewien, czy to takie miłe miało być do końca, ale jestem za to pewien, co dam teraz na swój kupon. A hokeja sobie zagram. A co? Naszło mnie. A na Ligę Białoruską. Akurat Lokomotiv Orsza gra u siebie z Nowopołockiem. No to dajemy jedyneczkę na Lokomotiv. Taki mocny ten kupon, że naprawdę mocno musicie się w ten weekend trzymać. No to trzymajcie się w takim razie mocno, no. Chociaż z drugiej strony to na niedzielę jakąś jazdę bez trzymanki zapowiadają. Jakąś rock'n'rollową czy coś. No to w takim razie nie trzymajcie się.